Witam, z tej strony pasieka Słoneczne Miody i robimy przeglądzik. Pokażę szybko, co w tej chwili możemy zrobić w rodzince. Mamy rodzinkę. Zawsze jak idziemy na przegląd, to wiemy, po co idziemy. Mnie interesuje pokarm, odsklepienie. Wszystko ma być przygotowane dłuto. Delikatnie ruszamy folijkę i działamy. Wiatr duży, dlatego nie otwieramy nic za dużo. Niepotrzebnie, ale robotę musimy zrobić, czyli odsklepić, sprawdzić pokarm. O, rameczka już widać jest lekutka. Pszczoły dużo na tej ostatniej ramce. Widać. Co zrobimy? Bo podmiankę im zrobię. Tą ramkę im zabiorę. A dam im całą ramkę z pokarmem. Nie będę dokładał niepotrzebnie. Tu też widać, pszczoły jest grubo, nie? Ale pożywienia no nie ma za wiele. To są sprawy półkilogramowe na ramce. No tu jest więcej. Tu już jest matka. Proszę. Chodzi pięknie. Jajka są. Czerw cały wyszedł. To, co było po oblocie 20 lutego. I są jajka. Nie ma nic skrytego, chyba resztki jakieś tam wychodzące, jak patrzyłem. Larwy dopiero. Wszystko się dopiero zaczyna. Czyli sezon będzie opóźniony. Jestem tego pewny. Może ta pszczółka nam tak, jak ona dopiero się teraz rozkręca, nie dojdzie. Proszę. Resztki wychodzącego czerwiu. Może namierzymy gdzieś tu chodzącą.
No jest, wychodzą, o. No, no, o. Tak, resztki wychodzącego czerwia. Młoda pszczółka. Widać taka biaława. Pszczoł ogólnie jest na ramce dużo, grubo. Cała rama. I takich rameczek jest, tutaj jest 6 i 7 z pokarmem, no to 7 z pokarmem. Strzepiemy, damy im nowy pokarm, niech roznoszą do środka. Czyli druga, gdzie widać troszkę jajeczek, tak? Trzecia rameczka również. Ta gniazdowa jest z jajkami. O, i larwy już są. Jajka, larwy, poza tym nie ma czerwiu krytego. Szkoda, szkoda, to się wszystko zatrzymało. Ten mróz, który był jednak, różnica stopni była prawie 44 stopnie. 34 ona, a spadało do minus 10. No i tu dopiero jest odrobinka tego pożywienia. O, oj, to im odsklepię. Oczywiście tą ramkę, którą będę dawał z pożywieniem na podmianę, to odsklepię im całą. Całą niech od razu przenoszą. To nie jest tak, że pokarmu nie ma, ale w tej chwili na takie ilości czerwiu, który musi się muszą zrobić, to tego pożywienia jest malutko. To jest tak tylko zachowawczo w tej chwili. Tu mamy monticole grzeczne, widać, żeby jedna, nic się nie dzieje, nie wychodzą. Teraz tak, tą rameczkę zabieramy. Widać, jest tej pszczółki dużo. Cała rameczka piękna, ale my im to podmienimy na całą ramkę z pokarmem. Bo znowu coś straszą, że tego ciepła jest tylko Na 2-3 dni. No i z powrotem. Później 3 tygodnie na tej długoterminowej to jest zimno. Znowu 10 stopni tylko będzie. Deszcze. No i już mamy, o, taką rameczkę. O, jest cała tu z nakropem, to im sklepie. Druga strona jest też cała zalana. Resztę im odsklepię. Niech przynoszą. Wiatr mi folię porwał. Pszczółki zaczęły buczeć. I jakby było czerw kryty, nie możemy tak długo robić przeglądu na takim wietrze. Przy jajkowatym nic im nie będzie, ale przy krytym moglibyśmy narobić sobie niepotrzebnie jakieś tam biedy. Staramy się to robić szybko. Tak, żeby to pozamykać, no to też będzie problem. Tyle naszej roboty jest. Zostało 2, 4, 5, 6, 7 rameczek obsiadanych, widać grubo. Jajka zaczynają się na dwóch, trzech rameczkach. Czwartą nie patrzyłem, co tam się dzieje. No ogólnie zimna wiosna zrobiła swoje. To się wszystko zatrzymało. Dzisiaj już chodzą ładnie. Chodzą w powietrze. Można nazwać chodzeniem. No, usiłują w jakiś sposób. No nie ma, to wszystko jest porozbijane. Który się uda, to i podleci, a tak to nie ma, jest za duży wiatr. O, poddawałem im nawet daszki, żeby mogły sobie jakoś lądować. Ech.
Pyłek biały, niebieski, żółty, pomarańczowy. Byłem w lasku. No to wszystko dopiero zaczyna. Wierzba. To jeszcze pewnie z półtora tygodnia na pewno. Tydzień ciepła. Czy będzie to ciepło? No powiem, że coś na przyszły tydzień. Ogarnął trzecią pasiekę. Dzisiaj skończę. Takie odczepianie, przeglądanie. Niektórym już musiałem pododawać ramkę, niektóre dwie ramki dostały, bo jednak ten czerw, który wyszedł, no było go troszkę, no tutaj pszczoły troszkę przybyło. Jest ok. Tutaj w lesie, no to miesiąc do tyłu. Tam to w ogóle pszczoła wycofana jest. Wtedy na zimnie pewnie też może dwa razy polatały i tyle. Czerwiu ani widu. Jajka. Wszystko jajka startuje od 20 marca, masakra. Pięknie chodzą, tu saharyjka jest. No i trójsekt. No i tam wiatr robi swoje. Komu się uda, mówię, komu się uda. To wróci. No, podsumowując, pilnujemy pokarmu. Pokarm, podstawa. I tak wszystkie przeglądamy. Ma być tego pokarmu 6 kg. To musi być, no musi być te 6 kg. W tej chwili. A jak przyjdzie ochłodzenie dłuższe, no to będę dawał im słoik z inwertem. No nie ma wyjścia. Ta jedna ramka to przy dobrym wietrze, jak się matka rozczerwi, to jest w 3 dni. W 3 dni nie ma. No, wiatr. No, ja działam dalej. Dziękuję, do usłyszenia.